Siemanko widzowie, dziś gramy z Weroniką w Doors.
Hejka! Nasz cel to przejść setne drzwi.
Tak. Oczywiście, że tak, to jest takie. I mam nadzieję, że będzie też krzyż, kiedy był kiedyś. Pamiętasz ten odcinek?
No, a co kupujesz?
Nie wiem. A ty?
Ja chyba latarkę i witaminę.
Nie opłaca się.
No nic nie kupuję jednak.
Ej, to ty kupuj witaminy, a ja latarkę, okej? Czy nie?
No, witaminy kupiłam.
Dobra, a ja latarkę. Dobra.
Razy 3 witaminy.
O, zazdro.
Ej, sprawdzaj uważnie, bo tu może być coś.
Ej, a wiesz, że osoby niektóre trafiły tutaj krzyż? Na pierwszej...
Tak, i klucz, czaszka.
Au! No.
Ej, wiesz, że to nie są witaminy, to są kapsy.
Co?
To są kapsy.
Nie, to są piguły.
Nie, kapsy.
Nie, piguły.
Prawie tak każdy.
Idziesz ze mną? Tam prosto?
No, tylko poczekaj na mnie. O, to jest do latarki.
Kurde.
Jest jeszcze ostatnie.
No, mam nadzieję, że coś będzie. O! Plasterek miałam.
O, mam klucz.
Ej, to poczekaj, bo jeszcze tutaj szafki sobie zrobię.
Właśnie.
O, makarena! O, makarena! Robi wrażenie. Ej, serio, robi wrażenie, bo mam już 255 kasy XD.
A ja mam 145.
Ej, dobra, chodź.
A jesteśmy już na szóstych drzwiach.
No, chodź. Dawaj. Nie no, błagam cię, nie sprawdzaj. Chodź.
No wiem.
Bo nie chcę mi się... To sprawdzałam. Chyba.
06. Mamy już 250 kasy.
Ja mam.
O, Martyna.
Ja mam.
No, a 55.
O, to jest Weronika o 3:00 w nocy, patrz. Ej!
No, chyba ty.
XD.
Makarena!
Mogę ja?
Robi wrażenie. O, mam zapalniczkę.
Oli.
No co?
Ja chciałam. Ty nie musisz mieć wszystkiego XD.
Ale ja jestem tą do nagrywania, więc powinnam zawsze dostawać więcej. O Jezu, nie, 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 szybko, szybko, szybko.
Oliwia.
S. <laughs> Pierwsza byłam do tej szafy. Jesteś?
No.
O Jezu. Ej, poczekaj, ej, poczekaj. Błagam cię. O, dobra, dzięki. Ile masz kasy?
175.
Dużo. Ja 295.
A ja wiem, jak poznać dupę.
Dup. A nie tak brzydko. O, makarena. 400 mam pieniędzy.
O, po prostu musisz nasłuchiwać drzwi i koło ściany.
S.
O tak.
No co ty nie powiesz? Wcale tego nie robiłam przez kilka dni. Wiesz co? Wiesz? O, makarena.
Tak. Teraz moja kolej.
A, ale nudne było.
Tak.
Zgadnij co, ale zgadnij.
Nie wiem. Łamacz.
No. No i co, użyję, no i co? Będę później mieć bez łamacza. I co się stało z obrazem? Boże święty, ale ja mam lagi. Co? Aha, dobra. Ja nie mogę. Ej, to użyję tego łamacza jak coś, jak będzie.
Do szafy.
Wiem. O, ja nie mogę. Ej, sprawdź dokładnie. Dokładnie. Ej, poczekaj! O Jezu.
Mam równo 200 kasy.
A ja 415. Ej, poczekaj na mnie.
O, makarena. Chodź.
Idę. O nie. Znowu. Czemu tak ciemno jest? Ej, to jest najgorsze, że ja mam wyłączony dźwięk, więc nie słyszę, kiedy jest psyt. S.
Nie ma oczy. Oczy.
Oczów, a nie oczy.
No wiem.
To czemu mówisz oczy? Do szafy! Do szafy!
Do szafy? No do szafy!
<laughs> XD. O, piguły!
Wiem, ja mam razy 3 i nie mogłam wtedy wziąć.
A, więc dobrze, że wzięłam. Ej, bo my zaraz przejdziemy bibliotekę, a nie Sika. Ej. Ej, bo mi gotało. Aha, oczy.
A.
Ej, no to kiedy ten będzie Sik? Czy w ogóle będzie? XD.
Nie wiem, za miliony 40.
Jezu! Nie otwieraj tak, bo glitcha miałam.
No i nic.
Ja nie mogę. Nienawidzę glitcha.
Ale nie, bo wtedy się zamknęły XD.
Aha. Ej, to od razu weź piguły. I będziesz mi mówić, w którą stronę.
Tak. Ja nie mogę, zaklinowałam.
Oh my god. Nie wiem, czy to był... Prawo.
Prawo. Wybrałam złą stronę.
Aha. Lewo. Ej, bo w ogóle mam 600 kasy. XD. Kurde. Ej, ty szybko idziesz.
No bo zażyłam 2 razy witaminę.
Wiesz co, ale... Wiesz co przegapiłaś?
Co?
Pieniądze z diamentami.
Aha. No Oli!
Co? A skąd ja mam wiedzieć, czy robisz? O, widzę książkę na twojej stronie.
Ja też.
O. Dobra. Ej, wiesz co? Teraz nie można zrobić tego trika, że schowasz się koło Sika na końcu i normalnie będzie iść, tylko jak było na początku gra i jak nie było jeszcze update'u z Seekiem, to poprawili, to no właśnie wtedy był ten błąd, że mogło się normalnie chodzić.
Aha.
Koło Sika. Tu nie ma książki. Ej, gdzie on jest? Na dole?
Stanęłam przez chwilę.
Serious?
No i szłam na stojąco, bo mi się nie chciało iść.
<laughs> Zazdro. Ej, zgadnij, ile mam kasy.
600 ileś?
Nie, 700.
Równe?
No.
Tylko jedna książka jest u góry. Spadaj. <laughs> No i sobie.
XD. O, jest książka. Masz lista?
Tak.
No to mów mi. Mów mi.
Okej. 0.
No.
5.
Poczekaj, bo idzie do góry.
On jest u góry.
0, 5.
0, 5.
0, 5 ile?
0, 5, 5.
5, 5. 0, 5, 5.
0, 5.
Nie, Jezu, jaki dziwny kod. Nie.
Poczekaj, sprawdzę jeszcze raz.
0, 5.
Poczekaj, bo on idzie na górę.
0. Nie.
0, 5, 5, 0, 0.
5, 5.
Okej, bo on jest na górze.
Okej. Ja już mam wpisany kod, więc od razu jak coś, to będziemy iść. Możesz się patrzeć tu. Jak on idzie tu. Siup. Ej, ja kupuję krzyż jak coś.
Nie ja!
Ale ja chcę. O, i klucz. Piguły. Ej, kup sobie, bo ja nie chcę. Bo ja mam jedno.
Jak się napełni tu całe, to wtedy dostajesz odznakę.
Ale co napełni cała?
Jak napełnisz całe, to tutaj dostaniesz odznakę, więc ja napełniam.
Ale co napełniasz?
Pieniądze im daję. O, dostałam odznakę, please donate.
Serio? A to ja chyba ją mam.
Tak.
Ja chyba ją mam.
Ej, czekaj na mnie. 55.
Mhm.
Teraz 6. Teraz 55.
Ej, na co użyć krzyż?
Na figurę na drzwiach.
Na 100 drzwiach, myślisz? Ej, no, ej, masz klucz? Bo ja nie mam.
Ja mam.
Co?
Ja mam klucz.
56 teraz będzie, czyli chodź. Ej, myślisz, że dotrwamy do 100 drzwi?
No, nie wiem.
Bo ja tak wątpię. Na 50% myślę, że nie przejdziemy. Bo tak średnio myślę. No. Aha. Ej, jak coś, sorry, że wzięłam krzyż, a miałaś ty kupić.
Nie, ja i tak nie lubię krzyża.
A lubisz klucz? Ej, idziemy do A1000?
Nie.
Czemu?
Do szafy.
No wiem.
Szafy.
Wiem. No jedzie czy co? Ałaj. Nie do szafy. Ej, teraz problem. Ej, świeca!
Ja nie...
Świeca!
Gdzie?
Weronika! Tu, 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 tu. No.
Bo właśnie nie miałam światła.
No to dobrze, że teraz wzięłaś. Widzisz, ale fart. Dobrze, że ci powiedziałam, prawda?
No.
Bo nie wiem, co ty byś zrobiła.
Bo bez tego to nie można żyć.
Bo ty byś w ogóle nie dała rady chodzić. Bo bez... O, siema!
Elo.
Ej, nie ma u ciebie?
Nie.
No to chodź. Sprawdźmy jeszcze raz.
Mam.
Gdzie?
U ciebie, więc wychodźmy.
Ja nie mogę. Ale skleroza ja jestem. Znaczy ślepa trochę. Ej, pieniądze.
Wiem.
O, do szafy.
Ja nie mogę. Ej, poczekaj, poczekaj, bo ja mam głośno tak mocno. O, dobra. Ej, poczekaj.
A po co masz ten kask?
Co? Nie wiem. Założyłam se. <laughs> Nie wiem czemu. O. Ej, ja mam klucz.
I na hard jest bardzo potrzebna roślinka, bo wtedy za bardzo nie gniesz.
Aha. Ej, poczekaj.
Ej, chodźmy po kasę, bo wtedy tu jest strasznie dużo, a ja chcę se zebrać.
O. Serio? Ej, a zgadnij, ile ja mam pieniędzy.
800 ileś.
605.
No, bo ty wydałaś.
O.
Oczy.
Ej, ale dziwny ten obraz.
Patrz. No. Rzucam.
Mhm.
<laughs>
XD Vera, to się nagrywa. I ty się tak śmieje.
Zapomniałam. A ja taka głupia.
XD. O, Makarena. Znalazłam dwie skrzynie i dostałam dużo hajsu.
Ej, masz latarkę, bo ja znalazłam nabój.
O, gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Tu, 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 dobra. Tu, dobra, gdzie?
Tu w tej szufladzie.
W której? Gdzie? No gdzie?
Tu w tym pokoju.
Ale gdzie ty jesteś?
A tu.
O, tu, dobra. O, dzięki. Przyda się. Bo no właśnie nie miałam. Ej, masz klucz? O, masz.
51. Tylko sobie jeszcze sprawdzę.
Tu, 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 tu. Tutaj jest. 71.
No.
Ej, dobra, bo tak długo już robimy to, że ten jest klucz podświetlony. Dawaj. Oho. O.
Krzyż. Ej, poczekaj, jeszcze nie włączaj.
Co?
Nie, jeszcze nie włączaj.
Okej. Kurde. Ej, co się stało?
Ale są...
Weronika. O, dobra.
Prawo.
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 Lewo.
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 Prawo.
I ręce. Ej, złożyłam witaminę, bo prawie bym nie dopadł.
Serio? Bo pewnie złe drzwi wybrałaś, prawda? Nie!
No.
Nie! 79.
Wiem właśnie.
I do szafy?
Nie.
Do szafy? Nie do szafy. O Boże. Dobra. Mam klucz. Ej, bo jesteśmy tak blisko już 90 drzwi.
Ja zawsze nie lubię 90 drzwi, nie wiem dlaczego.
No, bo jest ciężko.
Ambush!
Serio?
Ambush!
O Boże.
Szafy. Szafy.
Jezu, ale stres. Bo tak dziwnie, bo ja nie mam w ogóle głosu.
I w ogóle mam klucz.
O, no to dobrze.
Do szafy. O, nie ma.
Ej, ej, dostałam odznakę, bo zapomniałam, że tego nie miałam na kompie. S.
Ile? 84, okej.
Ałaj! Ej, gdzie ty jesteś? O. Tu, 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 tu. 85, 84. Ej, Wera! Tu. 85 jest. To znaczy 84. Obrazy. Wera, zaraz będzie 90 drzwi. Kurczę.
Ej, tu jest nabój do latarki.
A, nie chcę. Ej, do szafy.
O.
Do szafy.
Raz. Proszę.
Dobra.
Ej,
Przeteleportowało się.
bo zabrałam mi trochę HP.
Ej, to był Wojt! To był Wojt!
Jak do szafy?
Co?
Do szafy?
Nie.
Nie do szafy. Ej, mam 1005 kasy. O nie, Wera, ile masz witamin?
0.
Kurde. No to będzie niefajnie, wiesz czemu? Bo najlepiej jest, jak się witaminy. Ej, poczekaj, poczekaj!
Halo?
Dobra, jestem. Po prostu musiałam pogościć grę.
Idziemy?
Dobra, daję. Jedzie! Jedzie! Jedzie.
Zginęłam.
Serio?
Tak. Bo wyszłam z szafy, bo za długo siedziałam.
Kurde. To oglądaj mnie.
Ja teraz musiał lecieć do szafy. 3. 99.
Wera.
Co?
Patrz, gdzie jestem.
No. I wtedy się chowaj do szafy. Zawsze.
No. I wtedy mamy minigierkę.
To jest właśnie fajna muzyczka, patrz.
No. Wiem. Idę pierwsze na bok.
Goni cię.
Dobra. Tu.
Tobą też tu gdzieś było.
Wiem, tylko muszę zapalić światło.
Gdzie on jest? Nie chcę też tak chodzić za bardzo, bo nieraz może mnie przyłapać.
Schowaj się.
Gdzie on jest? Ej, bo mi się zaraz latarka.
Krzyż?
Jezu. Q albo E.
Po co wychodzi?
Q, E, E, E. Q, E, Q, E, E. Kurde. Kurde.
Co zrobiłaś?
Wiesz co, była taka minigierka. Jak to wstawię, to zobaczysz. O Jezu.
No i co?
Jest taka ciężko to jest. Ja nie mogę. Dobra, no to widzowie, widzimy się do jutra. No to pa pa.